Suwmiarką ile wody ubywa. Ubywało około 9 mm w pionie dziennie. Spompowali, tu już wszystko było wolne, czyli mówmy, że 2 hektary ubyło. Czyli lustra wody z 10 było 2, to jest 20%. Dalej ubywało 9 mm. To podejrzewam nie pompowane, a parowało te 9 mm. Ktoś kasę brał, a nas udawał za idiotów robił.
No dobrze, ale...
Teraz jeszcze, jeśli można dodać, to tak. Mówi się odszkodowania dać tu za ileś ogródków. W porządku. I co dalej? Rozwiązany temat? Następnych 20-30 za rok będzie zalane.
Za miesiąc będzie następne 20, jak nie będą pompowali.
A za 5 lat to ma do osiedla sięgać? I każdy będzie spał i patrzył, a może to będzie jakoś?
Bo tu nie ma
To będzie wszystko zalane, jak to nie pójdzie do...
Stawu nie ma odpływu, więc cała woda idzie do stawu. I jak dzisiaj była propozycja, znaczy się tu przedstawiona, że 17 ogródków, które są najbardziej zalane, to za miesiąc będą następne, bo woda będzie przybywać. To nie jest, że ta woda nie będzie przybywać.
Są ten przykład na tym rowie tu.
No tu przecież woda cały czas płynie.
A woda cały czas. Także to nie, tu nie ma rozwiązania, tu jest stały odpływ wody.
Tu jest jedno rozwiązanie. Przepompownia stała, która non-stop będzie pompować wodę gdzieś tam do Bytomki czy gdzie, lub rów udrażniający
Utrzymywać stałe lustro wody.
tam gdzie kiedyś była straż pożarna, tam jest zbiornik retencyjny i wystarczy do niego doprowadzić rów kawałek tam 500 metrów i ta woda żeby odchodzi, bo proszę panią, likwidacja nie zrobi nic. Tu był taki geodeta, który mówił, że
Maja to już nie szło wejść na ogródki, bo myśmy tak od 16 wcześniej już było mokro.
Koniec kwietnia, ostatni raz byłam tu na mojej
Tak, było mokro.
Ale nie, bo ten dół tak
to byście mieli wcześniej chyba.
A po 1 maju nie, bo mąż przyszedł,
Dokładnie maj.
Nie, bo myśmy potem mieli 16, bo się podniosło o 60 cm w ciągu jednej doby woda. To znaczy, że ona skądś była wpompowana jeszcze do tego stawu.
Koniec maja.
Bo myśmy w sobotę byli na działce, jeszcze weszłam do altany, a w poniedziałek żeśmy mieli tyle wody. Więc to nie było z deszczu.
No z deszczu, jak, bo przecież A to wszystko szło, no, wszystko szło do
No deszcz, burzówka. No bo to całe osiedle jest sprowadzone tutaj, dlatego to jest parę hektarów na taki mały staweczek.
Ta droga wzdłuż, to tam są rury i tam płynie, tam są odstojniki i ta woda tu z górki płynie.
Tam na tej górze, tu jest dużo ogródków poprowadzone są nowe rury i dopływ jest do Brantki wprowadzony. I tam cały rok okrągły leci woda, czy deszcz, czy susza, były takie susze w lecie, a tam woda dalej leciała.
Nie było, jakby to, co miało
Mróz, też woda leci, więc nie wiadomo, co tam jeszcze podłączone jest do tego Bo tam jest 365 dni w roku leci woda do Brantki.
Tak, tam może być
Dzisiaj proszę iść zobaczyć, w rurach tylko szumi, a deszczu nie ma, śniegu nie ma.
No, A odpływu tu nie ma żadnego. Więc no, siłą rzeczy, że jak tyle wody wpływa tutaj do tego stawu, to musiało to zalać.
Tego problemu tutaj by nie było, jakby Rada Miasta, urząd pilnował i dotrzymywał słów obiecanych. Nie rzucał na wiatr, tylko dotrzymywał. Jakby to było pompowane i nieprzerwane. Nawet szło w zimie pompować, to tej wody by nie było. Ale najlepiej zlikwidować, usunąć, odjechać, ludzi zostawić na pastwę losu.
Tak, ze szkołami i
Tak to zrobić. Po rozmowie, jednej z rozmów ze mną, pan prezydent obiecał, że najpóźniej na koniec grudnia rozpoczną pompować wodę. Do dnia dzisiejszego prawdopodobnie jeszcze nie ma przetargu. Jak ta Rada Miejska czy Urząd Miasta może popatrzeć ludziom w oczy?
A co on z pieniędzmi robi, które
Bezczelne. Dla mnie to jest bezczelne.
Płaci za pompowanie wody?
Dlatego wie pan dlaczego?
Zobaczcie, ja rok temu,
Bo mamy na to dowody, bo jestem w zespole do spraw bezpieczeństwa socjalnego W Warszawie i rozmawiam z panem prezesem.
Ja tu jestem raz w tygodniu, w najgorszym wypadku.
Na ostatnim spotkaniu miesiąc temu w Warszawie się pytałem, panie prezesie, jak jest z pieniędzmi? No, jeszcze nie ma przetargu. Ja pieniądze w każdej chwili przekażę. Tylko niech ktoś ogłosi przetarg na pompowanie wody.
Dopóki kopalnia prowadziła te szkody górnicze, było w porządku, bo pompowała na bieżąco cały rok.
2010. Pisaliśmy monity do pana prezydenta, my jako związek, w imieniu działkowców. Odpowiedzi są takie. Będziemy pompować, będziemy działać. Najbliższe spotkanie z panem wiceprezydentem Wołoszem jest również w piątek, właśnie w sprawie tych ogródków zalanych, tamtych w Bytomiu, na Zaciszu przy ulicy Dworskiej i tych tutaj przy tak zwanej Brantce. Ręce opadają. Ta niemoc jest okropna. Szukali jakiejś rury tu podobno odpływowej. Ta rura odpływowa podobno teraz się okazuje została skradziona. No przecież takie rzeczy nie mogą się dziać w normalnym państwie. My jesteśmy w tej chwili bezsilni, a najgorszą sprawą jest to moim zdaniem oczywiście, jak ta woda zejdzie w końcu, co ci biedni działkowcy zrobią? Przecież to wszystko będzie tutaj się waliło. Związek nie jest w stanie zapłacić odszkodowania, bo nie ma do tego uprawnień. Miasto się od tego odżegnuje. Jest decyzja wojewody, że nie można indywidualnym działkowcom wypłacić odszkodowania. Jedynie w przypadku, gdyby nastąpiła likwidacja. Ale tutaj z tego, co dzisiaj usłyszałem, państwo w ogóle się nie zgadzają na likwidację tych działków i na przeniesienie ich w inne miejsce. Są konkretne propozycje, o których dzisiaj usłyszałem. Wykopanie rowu, położenie rur, skierowanie wody częściowo na karp lub ewentualnie Ten rezerwat Sekret, tam jest taka rzeczka, która przecież natomiast no jest brak decyzyjności. No nikt nie potrafi podjąć decyzji.
A pana zdaniem działkowcy tutaj się powinni zgodzić się na to, żeby te ogródki zostały zlikwidowane?
To znaczy tak, ja i związek bylibyśmy jednak zdania, bo to się ta sytuacja nie poprawi. Być może to, co Państwo dzisiaj powiedzieli, mnie no, jakoś uzdrowi sytuację, ale pewności nie ma. Powinny te ogródki tutaj w tej części być zlikwidowane. No ale natomiast okazuje się, że to nie jest wtedy 27 czy 17 ogródków, tylko tych ogródków trzeba by tutaj zlikwidować połowę tego ogrodu. To już jest większy problem. Oczywiście to musi być dokonane na zasadach, że działkowiec otrzymuje odszkodowanie, że dostaje teren zastępczy i to odszkodowanie, które dostaje, wkłada sobie w ten teren zastępczy.
Ale gdzie ten teren zastępczy ma być? Gdzie?
No więc teraz jest
30-40 kilometrów stąd?
Pierwszą propozycją, jaka była już kiedyś przy okazji likwidacji innych ogrodów, bo zostało ich zlikwidowanych w Bytomiu 3.
Jak ja już mam 25, a potem będę miał 50 kilometrów na działkę. Najlepiej zlikwidować.
Była taka propozycja w Stolarzowicach. No, trudno sobie wyobrazić, no ci tutaj jeszcze powiedzmy z Miechowic do tych Stolarzowic by dojechali.
Wiesz, będzie gdzieś tam kurwa
Na Helence.
Ale trudno sobie wyobrazić tych działkowców z Szombierek, którzy by musieli dojeżdżać do 20 kilometrów.
Na Helenka. To wola Niemiec wcale No.
To już nie dla mnie ten numer.
To nie jest żadna przyjemność taki ogródek posiadać, bo tam ani komunikacji
No.
Tutaj mu pod nosem ogródek.
odpowiedniej nie ma, a też jest i ciężko dojść, no dojść to już w ogóle przy 20 kilometrach odległości to nie ma szans. I wiemy już dobrze, że ludzie tam na przykład tych ogródków by nie chcieli. Gdzieś tu w tym rejonie, no oglądałem.
Ale mogę wejść w słowo, co mi to da, że ktoś mi przydzieli?
Proszę bardzo.
A kto mi to wybuduje? Za co ja to zrobię? Za te parę groszy, co mi dadzą?
No nie, to nie są takie parę groszy,
To nie ma.
No a jakie to parę groszy, czy państwo macie jakąś orientację?
bo
A pojęcia nie ma nikt.
No nikt nie ma pojęcia, no ale
no tego nie wie nikt, bo to są rzeczoznawcy od tego, którzy wyceniają dany teren. Oczywiście jest wycenione wszystko, więc już pomijając drzewa, krzewy, altanki murowane są dość cenione, każdy chodniczek, każda płytka na chodniczku, to wszystko jest wyceniane. Także tutaj no, należałoby liczyć, że od 20 tysięcy w górę powinny te odszkodowania wynosić. No, czy za 20 tysięcy można wybudować?
Altankę może i to marną altankę.
Samą altanę.
Za 20 tysięcy pan dzisiaj wybuduje.
Także
A reszta co?
W tej chwili zwykły garaż, przepraszam, że wchodzę do...
ludzie...
Wiecie Państwo, ile płacicie murowany? To są trzy ściany, drzwi i dach. No to więc proszę powiedzieć, ile ktoś zapłacił za murowany garaż.
Dla mnie osobiście największym zmartwieniem jest to, jak oni wejdą tutaj na te działki już po zejściu tej wody. Kto im za to wszystko zapłaci? Przecież to jest straszne.
za krzewy tak, ale co z altaną?
A robota?
Krzewy to jest rzecz, którą można odrodzić.
Ona stoi.
To można odkupić, posadzić.
Ale za robotę się nikt nie zapłaci.
I czekać lata.
Robocizny wam nikt nie zapłaci. A co będzie z tymi altankami? Przecież to w tych altankach
Było z żabą nie przychodzić na ogródek.
Tam jest sama wilgoć teraz, już jest sama wilgoć.
musicie mieć miejsce, ale to pęknie. W momencie, kiedy to wszystko zejdzie, to pęknie.
Żeby się same rozeszły.
To już jest pęknięte.
Same się rozlecą, dokładnie.
Jest cała.